Cześć wszystkim! Witam bardzo serdecznie, z tej strony MocnyBrowarek i przyznam się Wam, że dawno na moim kanale nie było żadnych takich casualowych materiałów pogadankowych. I szczerze mówiąc, bardzo mi tego brakuje. Kiedyś miałem taką swoją serię, w której pokazywałem Wam i opowiadałem o największych perełkach z mojej kolekcji. Szczerze mówiąc, straciłem trochę pasję do tej serii. Nie przez to, że miała jakąś specjalnie niską oglądalność, bo zawsze były osoby zainteresowane tym, by o czymś takim posłuchać, by obejrzeć jakieś takie bardzo rzadkie wydania albo po prostu bardzo rzadkie gry, ale no coś takiego się stało, że już nie mam za bardzo ochoty prowadzić tej serii. Nie wykluczam, że może jeszcze kiedyś coś zrobię, ale wpadłem na pomysł, że skoro i tak, jak nieraz podkreślałem, zamawiam sobie jakieś większe paczuszki od czasu do czasu, czy to ze Stanów Zjednoczonych, czy z Japonii, to pokażę Wam, co w takich paczuszkach może się znajdować. I tak, nie zawsze są to tylko gry, często jest to jakaś elektronika, czy jakiś rzadki pad prosto z Japonii, jakieś akcesorium z Ameryki, ale przede wszystkim są to jednak gry, bo to zbieram, to przede wszystkim zbieram. I tutaj taka paczka będzie tego pełna, choć nie tylko, będzie pewna niespodzianka, być może dziewczyny, które mnie oglądają, się czymś tam zainteresują. I tak, przyznam się, że ta paczka no, została zakupiona przez ZenMarket, z którym przecież współpracuję, bo po prostu lubię u nich kupować. Jest to niedrogie, jest to przede wszystkim bardzo proste, intuicyjne i bezpieczne przede wszystkim. Więc traktujcie to jako chcecie. Tak czy inaczej wrzucę pod filmem informację, że wciąż pracuję z ZenMarketem, bo wciąż to robię, ale nie będę tu już wrzucał żadnych dodatkowych reklam, bo wiecie, sama zajebistość tej paczki powinna mówić wiele za siebie. I zresztą, żeby pokazać, że nie ściemniam, proszę o to. ZenMarket Incorporated Mishima z Osaki. Zgiąłem karteczkę w pół, by zakryć tutaj wszelkie moje dane, które znajdują się po drugiej stronie i co? Jazda! I jeszcze zanim przejdę do omawiania zawartości tej paczuszki, jako iż jest to kanał o grach, możecie zapytać, po co w ogóle sprowadzać gry z Japonii? Przecież mało kto zna ten język, mało kto rozumie ten język i zresztą czemu po prostu nie zagrać w tutejsze wersje tych gier, bo często takie wychodziły. No, ogromna większość gier, które kiedykolwiek wyszły w Japonii, pojawiła się również w Europie czy Ameryce i można przecież sobie nawet zakupić wersję amerykańską, jeśli taka gra nie pojawiła się w Europie. Okej, już tłumaczę. Po pierwsze, wiele gier, takich jak na przykład Front Mission pięć, nigdy nie wypłynęło poza Japonię. I jasne, gry R P G można nie rozumieć w tym języku, może być ona dla nas całkowicie obca, bo nie została <laughs> nigdy przetłumaczona oficjalnie na język angielski. Ale Co się znajduje tutaj? W tym miejscu znajduje się po prostu e, przetłumaczona gra przez fanów na język angielski, tak więc mam oryginalną grę, mam oryginalną płytę, a obok znajduje się wersja przetłumaczona. Czemu nie mógłbym sobie po prostu pobrać takiej gry, wypalić na płytę, czy wrzucić na dysk od PlayStation dwa i po prostu olać całe to pudełko, bo jestem kolekcjonerem. Ale jest tu też pewna ciekawostka. Są gry takie jak Face Paradox, które faktycznie nigdy nie wyjechały spoza Japonii, ale jeśli je kupimy w takim oto oryginalnym stanie, już są po angielsku, ponieważ gra została przygotowana do bycia wydaną poza Japonię, została w pełni przetłumaczona na język y, angielski,
Lieutenant, what is it? What happened?
It's Captain Nicola Misho.
Captain.
ale do kupienia jest tylko i wyłącznie w Japonii. W przypadku tej gry jest to jak najbardziej warte. Face Paradox jest to gra, która wyprzedzała swoje czasy. Jest to gra, z tego co dobrze pamiętam, First Party, Party, czyli stworzona przez Sony i całkowicie nieznana poza Japonią. Tyle powiedziawszy, zawartość magicznej paczuszki z Japonii. I na samej górze wyobraźcie sobie, że jest to, co chciałem wam pokazać troszeczkę później. Jest to prezent dla mojej małżonki Karoliny, jej bardzo lubiana marka kosmetyków, które do kupienia są tylko i wyłącznie w Japonii. Głównie maseczki jakieś tam na twarz, inne rzeczy e, polepszające jakość skóry czy coś tam. W ramach ciekawostki po raz pierwszy właśnie Karolina dostała prezent od naszych przyjaciół, którzy byli w podróży w Japonii. Było coś dla mnie w postaci gier i było coś dla mojej małżonki. Tak więc dziewczyny, naprawdę ponoć kosmetyki z Japonii są znacznie lepsze, a są bardzo, bardzo tanie. I pierwsza gra, którą chciałbym wam pokazać, jest w idealnym stanie. Jest to gra na PlayStation jeden od dzisiaj bardzo znanego i kochanego przez wszystkich From Software. Już kiedyś właśnie na ramach serii Moje największe perełki pokazywałem wam drugą część tej gry, czyli Shadow Tower Abyss. Tym razem pokazuję wam pierwszego Shadow Tower i dla obeznanych z tematem jest to tatuś Soulsów. Bezpośredni poprzednik Soulsów. Wiele osób mówi, iż było to, była to seria King's Field. Jest to gówno prawda. King's Field sprawił, iż powstała seria Shadow Tower, która na pierwszy rzut oka niewiele się różni od King's Field, ale jak już się zagłębimy, to mroczny, naprawdę mroczny, bardzo mroczny klimat serii, jeśli można to tak nazwać, Shadow Tower, bezpośrednio przypomina nam późniejszego Dark Souls. Co więcej, w grze za pokonywanie wrogów zdobywamy nic innego jak dusze, soulsy, za które możemy czy to ulepszać naszą postać, kupować jej umiejętności, naprawiać ekwipunek, czy kupować nowy ekwipunek. Czyli soulsy są naszą walutą, e, którą pożytkujemy na praktycznie wszystko. Tak samo jak miało to później miejsce chociażby no, Hello w Demon Soulsach. I co naprawdę uwielbiam przy zakupach gier z Japonii, są one zawsze zajebiście zapakowane, ale jest coś jeszcze, coś, z czego niewiele osób zdaje sobie sprawę. Mam nadzieję, że będzie to widać na nagraniu. Gry z Japonii są zawsze w świetnym stanie fizycznym, są praktycznie zawsze w stanie kolekcjonerskim i tak jest w tym przypadku. Pudełko jest idealne, jest bez żadnych po prostu wad ukrytych, bez niczego. W środku papier jest praktycznie nówka sztuka, jakby nikt nigdy tego nie dotykał. No, oczywiście, płyta wygląda, jakby nikt nigdy nie wkładał jej do konsoli. I dlaczego tak się dzieje? Jest bardzo prosty powód, który został zademonstrowany właśnie przez mego przyjaciela Pawła, który w Japonii się znajdował. Słuchajcie, jeśli w Japonii gra, czy też pudełko z grą, czy też sprzęt elektroniczny, czy to konsola taka jak PlayStation, czy pad do niej, ma jakiekolwiek skazy widoczne gołym okiem, nie można tego już sprzedać za pełną wartość gry czy sprzętu używanego, a po prostu wpada to do wielkiego pojemnika, kosza, yy, podpisanego trash, czyli odpadki, śmieci. Te, I to jest sprzedawane już za grosze, jest praktycznie bezwartościowe, dlatego Japończycy bardzo, ale to bardzo dbają o wszystkie swoje rzeczy. Kolejna gra będzie to pierwszy Clock Tower w wersji na PlayStation jeden. I tak, pierwszy nie jest to ten sam Clock Tower, który u nas pojawił się pod tytułem Clock Tower, ponieważ to, co u nas nazywa się Clock Tower, na PlayStation jeden jest to część druga Clock Tower. Pierwsza pojawiła się na Super Nintendo, jej port następnie pojawił się na PlayStation jeden, a całkiem niedawno pojawił się remaster. No, remaster to za bardzo nie jest, można powiedzieć, że to jest po prostu port, lekko ulepszony port na wszelkie nowe sprzęty. I po co w takim przypadku kupuję coś takiego z Japonii na PlayStation jeden, skoro mogę kupić za grosze jakikolwiek port na dzisiejsze sprzęty, czy to na P C ta, czy PlayStation pięć, Xboxa, czy Switcha. Otóż ta wersja ma pewne ulepszenia względem czy to portu na S N E S-a, czy jakiegokolwiek innego. I chodzi o sam gameplay. Mianowicie w Clock Tower zawsze grało mi się jak w grę point and click, w której nie można pointować ani klikować, ponieważ musimy <laughs> grać na padzie, co nie jest idealne do tego gatunku gier. Wersja na PlayStation jeden jest unikatowa pod tym względem, że jest to po dziś dzień jedyna wersja, w której można grać po prostu za pomocą myszki, co już z automatu sprawia, że gra się w to milion razy lepiej. Oczywiście ta wersja, którą tutaj trzymam, no, Nie ma języka angielskiego, więc nie za bardzo bym cokolwiek z tego rozumiał, ale znacie moje podejście. Jeśli chcę zagrać w jakąś grę, jeśli chcę ją omówić na kanale, a chcę omówić serię Clock Tower, to muszę mieć fizyczną wersję na półce i dopiero wtedy bawię się w tra- translate hacki. I tak specjalnie, żeby w to zagrać, pobiorę sobie później takiego haka, ale grę muszę mieć na półeczce, a że jest ona bardzo, bardzo tania, to zajebiście. Mam najlepszą wersję pierwszego Clock Towera w swojej kolekcji i teraz pobiorę sobie jego przetłumaczoną wersję, by pograć, by omówić ją na kanał. Kolejna gra. Grand Knights History. Jeśli mnie znacie, jeśli mnie oglądacie, to wiecie, iż jestem, można powiedzieć, że nie fanem, ale największym fanem na świecie firmy VanillaWare. Uwielbiam gry od VanillaWare. Od Princess Crown przez Odin Sphere, Dragon's Crown, którą posiadam we wszystkich możliwych wersjach, jakie kiedykolwiek wyszły. Jestem tak wielkim fanatykiem tej gry, wręcz można powiedzieć. I jedna z ostatnich gier od Vanilla Software, której nie ma jeszcze w mojej kolekcji, jest właśnie Grand, Grand Knights History, która pojawiła się tylko i wyłącznie w Japonii na P S P. I oczywiście w tą grę można zagrać w języku angielskim, jeśli pobierze się e, Translate Hacka i zaaplikuje na P S P czy to Vicie, bo będę prawdopodobnie grał z Vity. I bardzo się cieszę, że w sumie w tej chwili, można powiedzieć, mam już pełną kolekcję gier od Vanilla Software. Jest to ostatnia gra, której mi brakowało. Poza e, portem na PlayStation cztery e, Grim Grimoire, z, która oryginalnie to pojawiła się na PlayStation dwa, jest to gra o tyle unikatowa, iż jest to gra strategiczna czasu rzeczywistego na PlayStation dwa, dostosowana w pełni do gry na padzie. I jest to chyba też najwygodniejsza gra tego gatunku do gry na padzie. Jest po prostu świetna i tak jak wszystkie gry od Vanilla Software wygląda jak dzieło sztuki. Po prostu każda jedna gra tej firmy wygląda jak ruchome dzieło sztuki. Ja to uwielbiam. Uwielbiam ich gry i myślę, że pewnego dnia w najbliższej przyszłości, może troszeczkę nieco dalszej, stworzę materiał o historii Vanilla Software, bo jak już powiedziałem, jestem jej największym fanem na całym świecie. I w takim materiale powinienem opowiedzieć chyba o całej twórczości tej firmy. Teraz będę mógł. Ostatnia ich gra, której mi brakowało. Cieszę się. Kolejna gra. Już zerknąłem sobie, więc wiem, co mam o niej powiedzieć. Jest to Initial D na PlayStation trzy i jeśli mnie oglądacie, wiecie, iż jestem ogromnym fanem anime Initial D. Jestem ogromnym fanem e, wozu do przewozu tofu. Jak każdy powinien wiedzieć, A E osiemdziesiąt sześć jest to wóz do przewozu to-, tofu. E, Jest to ponownie seria, którą zbieram, a Initial D pojawiał się chyba na każdą konsolę Sony, jaka powstała poza PlayStation pięć, bo PlayStation pięć, jak każdy wie, jest to system, który się, jest to system pozbawiony gier. Jest to system do grania w remastery gier z PlayStation cztery i do grania w gry z PlayStation cztery ogólnie. Jest to kolejna gra z serii, którą mogę sobie położyć na półeczce. Jest to kolejna gra z serii, w którą będę mógł sobie pograć. Już teraz mogłem, ale teraz będę mógł z oryginalnej płyty, więc jest ta różnica psychiczna. Jest to kolejna gra z zajebistym, świetnym soundtrackiem. Serio. Jeśli jedziecie autem, to nigdy w życiu nie słuchajcie muzyki z Initial D, ponieważ jest to najlepszy tuning, jaki można odwalić dla swojego auta. Normalnie od razu z pierwszą nutą przybywa wam sto pięćdziesiąt koni mechanicznych mocy. I to nic nie kosztuje, bo każdy może sobie puścić taką muzyczkę. Jest to o tyle niebezpieczne, że można łatwo spowodować wypadek, nie przyhamować w porę czy coś takiego, więc jest to bardzo, bardzo niebezpieczne. Znacznie bardziej niebezpieczne niż ładowanie turbo do jakiegoś pierdoloneza czy innego złoma na czterech kółkach. Wiecie, czemu tworzę ten materiał? Po pierwsze, tak jak powiedziałem we wstępie, dawno nic takiego nie robiłem i chciałbym po prostu się zrelaksować, tak z wami normalnie gadając, a po drugie wiem, iż mam tutaj dwie gry, które bardzo was zaskoczą i myślę, że pierwszy raz usłyszycie, usłyszycie o nich właśnie w tym materiale ode mnie. Pierwszą z nich jest Pach. Namco Cross Capcom. I tak, tak się wymawia tytuł tej gry, Namco Cross Capcom. I z czym my mamy tutaj do czynienia? Bo zawsze jeśli pojawia się jakaś gra, która w tytule ma X Capcom, czy też Cross Capcom, to można się spodziewać całkiem bezpiecznie, że będzie to bijatyka. Jak na przykład mieliśmy serię gier S N K kontra Capcom, mieliśmy Tekken X Capcom, wiele z tych gier było i wszystkie były napierdzielankami. I teraz mamy Namco kontra Namco X Capcom. Cóż to może być? Jest to gra stworzona przez Namco. Jest to gra R P G, w której mamy miks postaci z całej historii w, do momentu powstania tej gry e, firmy Namco oraz wszelkich postaci Capcomu, czyli nie tylko tych ze Street Fightera, ale też z serii Darksiders, Mega Man, spin-offów Mega Mana, takich jak Tronbone, mamy Rycerza z Ghouls and Goblins, jak widać mamy też Kosmos z serii Xenosaga. Jest tego pełno, jest nawet widać w rogu Ken z gry na N E S-a, którą obśmiał Angry Video Game Nerd, czyli Street Fighter dwa tysiące dziesięć. Jest to gra tak niszowa i zapomniana, mimo tego ten Ken pojawia się właśnie na okładce, w tym oto miejscu, jest go ledwo widać. Niesamowite. Dawno temu dowiedziałem się o tej grze, napaliłem się na nią lata temu i Za każdym razem, jak miałem możliwość jej zakupu, to pomijałem to całkowicie, kupowałem coś całkowicie innego, ale chciałbym wam o tym opowiedzieć. Oczywiście gra nie jest po angielsku, ma w sieci Translate Hacka, z którego będę korzystał i muszę o tym wam opowiedzieć, ponieważ gra, z tego co widziałem, jest totalnie zwariowana i nie jest droga, można ją kupić po prostu za grosze. A więc jeśli ktoś z was jest kolekcjonerem, zresztą praktycznie każdą z tych gier poza Shadow Tower można wciąż zdobyć za grosze. Shadow Tower, jego cena cały czas rośnie, ale to zrozumiałe, bo odkąd From Software z niszowej firmy robiącą e, przede wszystkim gry średnie, e, z potencjałem, zmienił się w firmę, która robi praktycznie najlepsze R P G na rynku, pod wieloma względami najlepsze, to cena nawet starych gier poszybowała w górę. I to tyle o tej grze. Pokażę wam coś, co powinno sprawić, że zrobicie taką minę. Nie jest to ostatnia gra w pudełku, z tego co czuję pod palcami, z tego co pamiętam, bo dawno temu to <laughs> zamawiałem. Jest to Metal Slug. I w tym momencie może się pojawić takie zdziwienie na waszych twarzach. Metal Slug, przecież jest to seria, o której wie każdy browar, co ty pierdolisz. Jest dużo Metal Slugów. Pojaw- porty Metal Sluga pierwszego pojawiły się na każdą możliwą konsolę, w tym PlayStation dwa dwa razy, ponieważ e, pojawiła się, pojawił się Metal Slug po prostu na płycie C D o tytule po prostu Metal Slug, jak i pojawił się Metal Slug Anniversary, zawierający wszystkie ówczesne części dwa D Metal Sluga. I teraz może się pojawić u was taka kuleczka uderzająca w głowę. Części dwa D. To powstały kiedykolwiek jakieś części, które nie są dwa D? No przecież Metal Slug to jest side-scroller, to jest run and gun. Biegniemy z lewa na prawą, strzelamy jak w kontrze i tyle. Wszystkie gry są dwa D. No właśnie nie. Ta nie jest. Ten Metal Slug jest strzelanką trzy D z kamerą z trzeciej osoby. Tak, jest to świetne przejście serii gier dwa D w trzeci wymiar. Wiem, że nie wszyscy dają temu wysokie oceny, ale nawet te osoby, które najbardziej narzekają, wciąż dają średnie i to mówi wiele, ponieważ przeważnie tego typu porty serii, które od zawsze były w dwa D, gdy przechodzą w trzy D, najczęściej ta pierwsza część się jest mieszana z błotem. A ta gra, która nazywa się po prostu Metal Slug, większość osób żeby się to nie myliło z oryginalnym pierwszym Metal Slugiem, który pojawił się po raz pierwszy na automatach arcade, nazywają Metal Slug trzy D albo też Metal Slug dwa tysiące sześć, ponieważ jej premiera miała właśnie w dwa tysiące szóstym. I co jest bardzo fajne, gra jest w pełni po angielsku. Ponownie, tak samo jak w przypadku Face Paradox, dokładnie, tak samo. Była przygotowana do tego, żeby trafić poza Japonię, ale prawdopodobnie właśnie z racji tego, kiedy ona powstała, już Xbox trzysta sześćdziesiąt, który był na rynku, PlayStation trzy wchodziło na rynek, to może dlatego S N K stwierdziło, że dobra, może wydawanie tego poza Japonię nie jest najlepszym pomysłem i tak oto gra została tylko i wyłącznie w Japonii. Jej cena jest bardzo niska, a gra się w nią bardzo fajnie. Tak, mamy tutaj znane nam postaci. Gameplay jest bardzo podobny, pomimo że przeniesiony w trzeci wymiar. Mamy tych swoich e, śmiesznych hipisków, których ratujemy zamiast zagi-, Zagiwery. Mamy tytułowego Metal Sluga, czyli pojazd, do którego możemy wsiąść i sobie nim pojeździć. Gra jest naprawdę fajna, przyjemna i nie wiem, jak to się stało, że o tej części praktycznie nikt nie wie. Przecież każdy zna tą serię, nie ma osoby, nie ma chyba mo-, wśród moich widzów osoby, która nie znałaby Metal Sluga. Ale tej części nikt nie zna, nawet nie... Myślę, że naprawdę nie wiecie, że to coś takiego istnieje, że coś takiego kiedykolwiek się pojawiło. To jest niesamowite. I na koniec ponownie myślę, że pokażę wam coś ciekawego, ponieważ jest to gra, którą zna każdy z was, którą, e, chciałby mieć każdy kolekcjoner, tylko problem jest taki, że jest ona cholernie droga. I tak, posiadam ją w wersji europejskiej, e, która słynie z tego, że jest w gównianym kartonowym pudełeczku, ale w Japonii też mamy Silent Hill dwa. No, normalne, tak. Gra po raz pierwszy pojawiła się w Japonii, następnie pojawiła się w pozostałych regionach, następnie pojawiła się na Xboxa, gdzie została wzbogacona o dodatkową kampanię, po czym wróciła na PlayStation dwa zarówno do Ameryki, jak i Europy, właśnie w wydaniu platynowym dla Europejczyków, Greatest Hits dla Amerykanów, w takich gównianych u nas szarych, u nich czerwonych pudełeczkach. I ta wersja również posiada wszelkie ulepszenia z wersji Xbox, plus znacznie lepszą grafikę oczywiście z wersji PlayStation dwa. I teraz pojawia się problem, ponieważ te wersje są cholernie drogie. Wszystkie europejskie, amerykańskie wersje są cholernie drogie, japońskie kosztują grosze. I tak oto dochodzimy do tematu tej prezentacji, czyli Silent Hill dwa Saigo no Uta, czyli w każdym razie czemu chciałem mieć tą wersję? Dla, otóż dlatego, że posiadam Silent Hill dwa na PlayStation dwa w wersji standardowej, bez tych wszystkich dodatków. I teraz bardzo nie lubię wydań platynowych, ponieważ są one cholernie brzydkie i nie pasują mi na półeczkę, niszczą moje feng shui i wciąż są drogie, a ta wersja jest zajebiście tania.
Ona, nie wiem, kosztuje mniej niż sto złotych. W ogóle za wszystko, co tutaj wam pokazuję, zapłaciłem sześć stów łącznie. Pilnowałem, by zmieścić się w przedziale, w którym nie trzeba płacić cła. E, więc widzicie tyle gier, jak jeszcze jakieś zajebiste kosmetyki. Tak, to wszystko kosztowało mnie sześćset złotych. Niesamowite. U nas Silent Hill dwa kosztuje siedem stów. Pozdrawiam. A tutaj mam Silent Hill dwa na samym końcu, jako taki smaczny dodatek na moją półeczkę. I teraz wersja Saigo no Uta jest bardzo tania. Posiada ona wszelkie dodatki, które znamy z wersji platynowej, czyli ta dodatkowa kampania, ulepszenia graficzne, wszelkie dodatkowe bronie i tak dalej, i tak dalej. Tylko po co mi wersja japońska, w którą nie mogę grać? No właśnie, po co mi ona? Dlatego, że jest ona w pełni po angielsku, że możemy sobie to przełączyć na język japoński, jeśli taki wolimy. E, więc nie wiem, dlaczego ludzie wydają tyle kasy na te platynówki, po to, by mieć na półeczce oryginalną wersję z tymi wszystkimi dodatkami, jak można za grosze kupić Saigo no Uta z ZenMarketu i elo, i mamy znacznie ładniejszą wersję elegancką, która posiada to wszystko, ale kosztuje ułamek ceny. W ogóle bardzo lubię ten styl japońskich wydań Silent Hilla, taki bardzo minimalistyczny. Nawet menu główne pierwszego Silent Hilla bardzo różni się we wszystkich regionach i wersja japońska jest moją ulubioną. Po prostu napis na nieruchomym czarnym tle. Zobaczcie. To jest instrukcja do Silent Hilla. Ile pustej przestrzeni, niewykorzystanej. I to jest dla mnie takie klimatyczne. No, mamy tutaj mapę. Mapa znajduje się tutaj, czarne tło. Nie wiem, dla niektórych to może być wada, ale dla mnie to jest po prostu niesamowite, że ten cały manual jest taki minimalistyczny, taki fajny. Nawet jak jest prezencja postaci z gry, zobaczcie, jakie to jest minimalistyczne. Ona zajmuje tak mało miejsca na tej całej wielkiej stronie i to według mnie jest umyślne. Te postacie w Silent Hill są takie małe w porównaniu do ogromności, potęgi tego złego miejsca i można to przekazać w taki subtelny sposób na kartkach papieru. Po prostu wow. Dlatego jeśli jesteście kolekcjonerami, czy to horrorów, czy stricte Silent Hilla, według mnie jest to wersja, którą trzeba mieć w swojej kolekcji. Tak, zapowiadam, że w tegorocznym maratonie horrorów pojawi się ponownie coś o Silent Hill i będzie to materiał jeszcze większy niż poprzedni, więc trzymajcie kciuki. Okej, nie wiem, czy taka forma filmu wam się podobała, taka forma unboxingu. Szczerze mówiąc, chyba nigdy nie oglądałem żadnego unboxingu, więc e, nie wiem nawet, jak się to za bardzo zabrać. Zrobiłem to po swojemu, jak zawsze zresztą. I jeśli wam się to podoba, to łapki w górę, komentarz, coś, żeby dać mi znać, że coś takiego chcecie oglądać. W ogóle takie materiały na luzie, bo psychicznie zawsze u mnie się pojawia coś takiego, że kto tam będzie chciał słuchać gościa, który sobie siedzi przed kamerką i gada, a później zawsze wychodzi, że ty kurde, chłopie, Ludzie cię oglądają i to chętniej niż twoje filmy o grach, co jest dla mnie... Hmm, jak to się dzieje? Albo jestem takim kiepskim recenzentem, albo takim dobrym mówcą, albo nie wiem, co tu się dzieje. W każdym razie to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję za to, że wysiedzieliście ze mną do tej pory. I co? Trzymajcie się. Na razie, do najbliższego materiału. See ya!